Cześć, z tej strony Adam Kopeć. Moją przygodę z CashFlow sto jeden zacząłem od wybrania się na spotkanie klubu CashFlow siódma trzydzieści rano w Warszawie. Pamiętam dobrze ten dzień, było chłodno i pochmurno. Dotarłem na miejsce i co się okazuje? Że lokal, gdzie mieliśmy grać, jest zamknięty. Pizzeria znajomego przechodzi remont, nie możemy wejść. Już można by znaleźć wymówkę, trudno, nie gramy, ale nie z ludźmi, którzy znali grę CashFlow to od dawna. Dla nich to tylko drobna niedogodność. Jeden lokal zamknięty, to trzeba znaleźć następny. Akurat w pobliżu było Atrium i tam na pierwszym piętrze przyjemna restauracyjka. Cicha, zwłaszcza o siódmej trzydzieści rano. Właściciel nie miał nic przeciwko, zwłaszcza że prawie zawsze herbatę albo sok kupowaliśmy. Trzeba było uważać, żeby nie rozlać na swoje sprawozdanie. Ten okres klubu w Atrium potrwał ponad rok. Ale wróćmy do mojej pierwszej gry. Nie wiedziałem, czego się spodziewać. Dosłownie dwa dni wcześniej dowiedziałem się z polskiej strony Bogatego Ojca o klubach CashFlow. Wybrałem najbliższe spotkanie. I ważne, że było o siódmej trzydzieści rano. Chciałem wiedzieć, o co w tym chodzi. Już na pierwszym spotkaniu wiele się nauczyłem. Podczas pierwszej gry natrafiłem na kartę okazji zakupu akcji po dolarze. Wszystkie istotne informacje są na niej zawarte. Co z tego, że są informacje, jak ja nie potrafię ich w pełni zrozumieć? Tak, kupiłem te akcje, ale kupiłem ich tylko trochę. Dopiero pod koniec gry, jak sprzedałem te akcje z dużym zyskiem, zrozumiałem, jak dobra to była okazja. Moja pierwsza, najważniejsza lekcja z pierwszej gry. Nie oszczędzaj na okazjach. Dlaczego kupiłem tak mało tych akcji? Bo nie znałem wszystkich zasad gry. Taka była wtedy moja wymówka. Teraz doskonale zdaję sobie sprawę, że sprowadzało się to do strachu, chęci poczucia bezpieczeństwa i lęku przed ryzykiem. To była pierwsza lekcja. Najważniejsza, najlepiej przeze mnie zapamiętana. Po pierwsza, lekcji było jeszcze dużo. Lekcji, do których dochodziłem sam. Najcenniejszych. Lekcji, których uczyłem się obserwując innych. Lekcji, jakie dostawałem w postaci porad od innych. Robert Kiyosaki czasem powtarza, że sposób myślenia biednych i bogatych jest całkiem odwrotny. Można powiedzieć, że jest przekręcony w stosunku do siebie o sto osiemdziesiąt stopni. Ja po całym cyklu gier, poznania dziesięciu kroków powiedziałem, że zmieniłem swoje myślenie. Jeszcze nie o sto osiemdziesiąt stopni, ale o dziewięćdziesiąt stopni. Zacząłem sobie zdawać sprawę, że praca na etacie jest tylko jedną z możliwości, koniecznie najlepszą dla mnie. No dobra, od początku gry w CashFlow wiedziałem, że nie chcę pracować na etacie całe życie. Kilka lat temu miałem swoje powody do gry. Teraz mam nawet ważniejsze, moją ukochaną żonę i córeczkę Hanię. Ma trochę ponad roczek i zaczyna chodzić i psocić. CashFlow, a zwłaszcza ludzie, z którymi grałem, przybliżyli mnie do mojego celu, którym jest wolność finansowa. Miał tyle czasu na zabawę z córką, żoną, rodziną i przyjaciółmi, ile chcę. By stać się wolnym finansowo musiałem i ciągle muszę poznać jak najlepiej reguły gry bogatych. To właśnie umożliwia Ci gra CashFlow. Poznanie podstawowych reguł inwestowania, poznanie uczucia bycia wolnym finansowo. Na razie tylko w grze. Poznanie wielu wspaniałych ludzi, których cele i sposób myślenia jest podobny.
Poznanie ludzi z mentalnością bogatych. Gra Cashflow pozwoliła mi jeszcze pokonać strach przed inwestowaniem. Zainwestowałem między innymi w wino, ale ciągle najważniejszą inwestycją, jaką podejmuję, jest inwestycja w siebie. Bycie lepszym tatą, lepszym mężem, bycie lepszym przedsiębiorcą. Dzięki grze w Cashflow pokonałem swoje bariery i ograniczenia. Ty też możesz pokonać swoje. Teraz moje życie podoba mi się coraz bardziej. Mam więcej możliwości, więcej zapału do życia, działania, pracy, bardziej otwarty umysł. Wszystko to dlatego, że wiem, że mogę zmienić reguły, jakie rządzą moim życiem. Mogę zmienić w nim bardzo wiele, ponieważ moje życie należy do mnie, nie do ciebie, nie do mojego szefa, jeśli rzeczywiście bym miał takiego, należy do mnie. Biorę za nie odpowiedzialność. Skończyłem z wymówkami, bo wiem, że to wielkie G. To i więcej dała mi gra Cashflow sto jeden oraz ludzie, których poznałem grając w nią. Zacznij grać i weź odpowiedzialność za swoje życie i jego kształt. P S. Moja żona też gra ze mną w Cashflow.